Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku bliźniąt i zapraszam do czytania na październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Sprawdzimy energię na ten miesiąc, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, moi drodzy, że czytanie jest ogólne, dlatego też nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jak wiecie, wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, obfitość. Pracuję z odblokowaniem czakr oraz robię bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczność na moim kanale znajdziecie pełną ofertę. Zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami, także warto sobie przeczytać, dopasować odpowiedni kamień dla siebie, wówczas będzie Was chronił jak osobisty amulet. Moje drogie bliźnięta, sprawdźmy zatem miesiąc październik, jak się dla Was rysuje, co też w energiach. Bliźnięta. Dobrze, moi drodzy, przede wszystkim pierwsza sytuacja, która rzuciła mi się w oczy, to jeżeli jesteście w związkach małżeńskich albo stałych partnerstwach, konflikt, duży konflikt, kłótnia z kimś, tu może być kłótnia, nie wiem, o pieniądze, o dzieci, o to, że każda z Was ma inny pogląd na wiele sytuacji, na wiele spraw. Tu przede wszystkim z tego, co ja widzę, jakieś kłótnie o majątki, może jesteście na etapie rozstania. Dla niektórych może się okazać, że partner, partnerka, z którymi się spotykacie, jest jeszcze z kimś. Tu jest ewidentnie trójkąt miłosny i ktoś tutaj poznał już kogoś, dlatego też pomiędzy wami dojdzie do rozstania. Karty pokazują, że to rozstanie i tak już było od dawna wam tak jakby pisane, to wisiało na włosku, tak? Bo tu nie było zgody, były konflikty. E, tak jakby ktoś tutaj miał swoje racje, wy mieliście swoje, nie dogadywaliście się. Jest pokazana mocno w energii samotność w związku. Czyli po prostu albo wy, albo ta osoba nie do końca byliście ze sobą zgrani, tutaj nie, nie dopasowaliście się, nie, do, nie dogadywaliście i tak jakby ruszacie w nowym kierunku, tak? I tutaj mogą być rozstania, tutaj mogą być poważne rozmowy o właśnie przeprowadzce. Tutaj, kochani, jest zmiana kierunku. Albo wy, albo wasza osoba się będziecie wyprowadzać, zakończenie relacji, zakończenie czegoś, co i tak było, kochani, nietrwałe. Teraz w ogóle po tej pełni w baranie energie ruszą do przodu i tak jakby zamykamy przeszłość, otwierając się tym samym na to, co nowe.
I tutaj, kochani, jeżeli są osoby faktycznie na kanale, które mają taką sytuację, macie szansę kogoś poznać nowego do relacji. Mam też informację, że jest to osoba poznana przez internet, media społecznościowe, portale randkowe. Wy z kimś tutaj piszecie bądź będziecie pisać. Niektórzy z Was widzę, że już wcześniej tę osobę poznali, był taki kontakt pisemny. Natomiast tutaj dojdzie do spotkania. Dojdzie do spotkania, Wy możecie się spotykać z osobą, która jest czyimś mężem lub czyjąś żoną. Też taka informacja wynikła z kart. Więc, kochani, sprawdźcie najpierw, czy faktycznie ta osoba jest na etapie rozstania, czy ta osoba po prostu mm, szuka tylko rozrywki, romansu na chwilę, tak? Bo często tak właśnie jest, że mm, na przykład mężczyzna mówi kobiecie, tak, ja się rozstanę, ja już jestem na etapie rozwodu, separacji, tak, chcę z tobą spróbować. A później się okazuje, że ta kobieta po prostu została kochanką i zostaje porzucona po jakimś czasie, tak, bo mężczyzna się pobawił, no mężczyzna, mężczyzną tego nazwać nie można. Facet się zwyczajnie pobawił i wrócił do żony, tak? Raniąc przy tym jedną i drugą kobietę. Tu jeżeli chodzi o Was, kochani, pokazuje mi się, że możecie poznać barana albo lwa na Waszej drodze, ewentualnie jeszcze koziorożca. Wy będziecie się mocno zastanawiać, bo jeżeli macie portale randkowe, to tutaj karta pokazuje, że mm, będzie dużo opcji, mnogość opcji do wyboru i trzeba się będzie zastanowić, z kim wejść w korelację, z kim się spotkać i też jakby sprawdzić, z kim rezonujecie, tak? Kto jest dla Was dobrą partią, a kto też nie. No i tego typu sytuacje się pokazują na związkach. Jeżeli jesteście w ogóle singlami, nie macie tu żadnych takich perturbacji, historii związkowych, to pokazuje mi się nowo poznana osoba przy pracy właśnie, bądź na portalu randkowym, kochani. I tutaj też dla singli widzę kogoś bardzo fajnego z trygonu wody. Najprawdopodobniej ryba skorpion. Rak tak mało mi się pokazuje w energii. Z rakiem raczej widzę rozstania w stałych związkach. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o nową osobę, może to być ryba skorpion. I wy tę osobę, tak jak mówię, możecie poznać przy pracy bądź właśnie na jakimś portalu randkowym. Was jest oczywiście dużo na kanale, dużo osób mnie słucha, więc też nie każdy bliźniak w tym samym miejscu osobę pozna, tak? Karty pokazują tylko możliwości, a to też wszystko zależy od tego, co wy z tym zrobicie i jak je wykorzystacie. Moi drodzy, jeśli chodzi o zdrowie, bóle kręgosłupa, jakieś problemy neurologiczne, możecie mieć problemy z zatokami również w październiku, także cieplej się ubierajcie, jak się zrobi chłodno. Suplementujcie się witaminami, dużo witaminy C na odporność przede wszystkim. No i jak już brakuje nam tego słońca w kraju, no to D trzy, K dwa, M K siedem przede wszystkim, kochani, bierzcie, wspierajcie się tym.
I teraz tak, jeśli chodzi o pracę, tu jest możliwy awans. Macie koło fortuny, szóstkę pentakli. Karty pokazują, tak jakby ktoś Was miał docenić. Jakiś projekt zostanie tutaj pozytywnie oceniony, Wy dostaniecie awans, jakąś premię, podwyżkę, takie coś mi się pokazuje. Długo wyczekiwany awans. Długo tak jakby czekaliście już na jakąś zmianę w tej pracy i jakby no ona w tym momencie przychodzi, tak? Jeżeli my coś manifestujemy, mocno o tym myślimy, przyciągamy, to to w końcu się pojawia w naszym życiu. Dlatego macie takie zmiany, w ogóle bardzo dużo zmian w waszym życiu. I jeśli chodzi o, o związki, jeśli chodzi o właśnie pole zawodowe, macie ogromne zmiany tutaj, kochani, więc otwórzcie się na nie, bo ten miesiąc naprawdę będzie taką kulminacją. Tutaj się wszystko będzie działo w takim zawrotnym tempie i po prostu jak to koło raz zostanie wprawione w ruch, to będzie się kręciło i kręciło, tak? Możecie po prostu czasem mieć takie zawirowania, ale to dobrze, bo często jest tak, że my nie możemy ruszyć z miejsca, nie podejmujemy radykalnych decyzji i życie za nas po prostu decyduje, tak? A jedyną stałą rzeczą w życiu jest zmiana, więc tutaj, no kochani, na tę zmianę trzeba się przygotować, ale jak już raz coś pierdyknie porządnie, no to później już no, te zmiany będą mocno widoczne. No i po jakimś czasie zobaczycie, że one były potrzebne. Jeśli chodzi o podróże, coś może nie dojść do skutku, kochani. Jeśli chodzi o jakieś dalsze podróże, nie wiem, jakieś odwołane loty, problem z transportem, na tego typu sprawy zwróćcie uwagę. To mi się mocno pokazuje. Są też jakieś romanse w tle pokazane na wyjazdach służbowych. Więc to też dla części z Was. Co ja tutaj jeszcze widzę? Generalnie słuchajcie intuicji. Ona w tym miesiącu będzie wyostrzona. Dużo, kochani, wyczujecie, tak? Jeżeli my przestamy, przestajemy włączać myślenie i zaczynamy włączać serce, czucie, to w tym momencie więcej nam się prawdy pokazuje, aniżeli tym myśleniem, bo mózg często potrafi nas okłamać. My sobie gdzieś tam później wymyślamy, nad wyraz wszystko analizujemy niepotrzebnie, no i wychodzą historie niestworzone, tak? Więc tutaj warto się po prostu pochylić nad tym, co nam życie pokazuje i też ruszyć w dobrym kierunku, kochani. Bo widzę, że to nadmierne myślenie może Was doprowadzić do ślepego zaułku, więc tak jakby mniej myślenia, więcej czucia, tak? Sprawdźmy jeszcze dla Was kartę wyroczni na ten miesiąc. Znajdź równowagę między duchowością a praktycznością. No i też te rybki tutaj, więc ja myślę, że coś z tymi rybkami, czy macie jakichś przyjaciół, czy partnerów, te osoby będą Wam sprzyjały w październiku. Bardzo dobrzy spowiernicy, bardzo dobre osoby, jeśli chodzi o korelacje, o pracę, czy też właśnie o związki, także tutaj możecie im zaufać. Ja Wam życzę wspaniałego miesiąca, kochani. Zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.